Dzień dobry. Witam Was Pan Teatrzyk Online. Zapraszam na przedstawienie, które jest zrealizowane dzięki współpracy Warszawskiego Klubu Rotariańskiego, który przekazał środki na realizację tego przedstawienia, Fundacji Ronalda McDonalda, dzięki której możecie to oglądać, i Pana Teatrzyka, czyli mnie, który zagra dla Was to przedstawienie. Posłuchajcie opowieści wróżki Magdusi.
Aj. O, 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 o. O. Cześć, jestem Anka i mam brata Kubę. <laughs> Kuba, wstawaj! Wstawaj! Czemu mnie budzisz? Chciałem jeszcze trochę pospać. Oj, przecież i tak teraz cały czas siedzimy w domu, nie możemy wychodzić. No tak, koronawirus. No, chociaż może byśmy sobie coś wymyślili do zabawy, jakąś ciekawą zabawę, co? No, na przykład yy, w chowanego. Nie, to już mi się nudzi, ileż można się bawić w chowanego. No to na przykład... Hm, to ty coś wymyśl w takim razie. No to... A może? Co? A może? <laughs> A może poprosimy wróżkę Magdusię, żeby nam coś opowiedziała, co? Głuptasku, przecież wróżka Magdusia istnieje tylko w naszej wyobraźni. Hmm, no tak, ale to nie znaczy, że nie możemy jej zawołać. Spróbujmy. No dobrze. <laughs> Trzy, cztery. Wróżko Magdusiu! Wróżko Magdusiu! Hmm. Chyba nie słyszy. Jeszcze raz. Wróżko Magdusiu! Wróżko Magdusiu! A może wy nam pomożecie ją zawołać? O, trzy, cztery. Wróżko Magdusiu! Wróżko Magdusiu! Wróżko Magdusiu! Cii. Słyszysz? No, lepiej sobie stańmy tutaj z boku. O. I poczekajmy na wróżkę. No właśnie. O, schowajmy się o tu.
I dzieci zastygły w oczekiwaniu, bo oto z daleka, z dalekich krain, z wyobraźni pojawiła się wróżka Magdusia.
Witajcie, moi drodzy.
Witaj, Magdusiu. E, witaj.
Wzywaliście mnie dzisiaj. Chcielibyście, żebym opowiedziała wam jakąś historię?
Tak, tak, tak. Oczywiście.
W takim razie siądźcie uważnie i słuchajcie. Dawno, dawno temu mgła spowijała ziemię. Wtedy nad rzeką pojawiły się dwie kaczuszki, które cały czas się kłóciły.
Dziób, dziób, dziób. Przepuść mnie, ja tędy pierwsza przechodziłam. Nie, to ja pierwsza przechodziłam. Przepuść mnie ty. Nie, ty. Nie!
I kaczuszki cały czas się kłóciły. W pewnym momencie nie zauważyły, że w ich stronę zaczął się skradać lis. Kłóciły się i kłóciły.
Dosyć, dosyć, znamy to już o tych kaczuszkach. Magdusiu, opowiedz nam o czymś innym.
No dobrze, w takim razie opowiem wam inną historię, nie o kaczuszkach. Pewnego razu, dawno, dawno, dawno temu, żyły sobie trzy małe świnki. Asia,
Dzień dobry!
Kasia
E, ojej, znowu się zaplątałam w te gąszcze. O, dzień dobry. Cześć, Kasiu. Cześć, Asiu.
i najstarsza świnka Iwonka. Witajcie, moje drogie siostry. Czy przeczytałyście już książkę Jak zbudować bezpieczny domek dla świnki?
Nie! Nie, na razie chciałybyśmy się trochę poturlać i schrupać trochę yy, koniczynki.
Och, moje drogie!
Nie, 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 nie. Prze- już przecież słyszeliśmy historię o trzech świnkach. Magdusiu, wymyśl coś innego.
Och, no dobrze, moi drodzy, ale muszę wam powiedzieć, że dzisiaj sami nie możecie się zdecydować, co wam opowiedzieć. Hmm. No to na przykład... Poczekajcie, o czym by tu opowiedzieć? Muszę się skupić, poczekajcie.
Wiem! Opowiem wam o małej, wesołej małpce. <laughs> Dawno, dawno temu, w dalekiej krainie pokrytej zielonym lasem, gęstą puszczą, nieprzeniknioną przez żadnego człowieka, w której to żyło bardzo dużo różnych dzikich zwierząt, mieszkała sobie mała małpka. Mała małpka była bardzo hałaśliwa, krzyczała, cieszyła się i potrafiła nawet zaśpiewać piosenkę.
Jestem mała małpka, mała małpka, jestem sobie mała małpka, mała, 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 mała. <laughs> Nie, Magdusiu, to już słyszeliśmy, wróżko Magdusiu.
Och! Moje drogie dzieci, muszę wam powiedzieć, że jesteście dzisiaj bardzo, ale to bardzo kapryśne. No to ja już nie wiem, co ja wam wam opowiadać, żeby było zabawnie, interesująco i ciekawie. Hmm, w takim razie... Hmm, w takim razie mam pomysł. Czarodziejskie kartki z książki, która <laughs> jest tuż za mną, podpowiedzą mi. Słuchajcie uważnie.
No dobrze, Magdusiu, a mogę, y, mogę tutaj y, razem z tobą popatrzeć na te magiczne kartki?
Możesz oczywiście, ale nie jestem pewna, że cokolwiek zobaczysz. To pismo jest magiczne.
No dobrze, to może po prostu zobaczymy.
No dobrze, powiedzmy pierwsza z brzegu. Czekała, jeszcze dłużej czekała, aż tu błysnęły w wodzie dwie srebrne płotki.
Płotki? A co to są płotki? <laughs> Płotek przecież...
Płotki to takie ryby.
A, dobrze.
Płotki, płotki, krzyknęła czajka, złap je i zjedz. Ale czapla przestąpiła z jednej długiej nogi na drugą długą nogę i powiedziała: Hmm, płotki są za małe.
Mm, w tej bajce nic się nie dzieje. Może, może opowiesz nam coś innego, co?
No dobrze, y, zobaczmy, co mówią magiczne kartki.
Oj. A, to teraz może ja ci pomogę, Magdusiu, co?
No dobrze, zobaczmy, którą wybierasz? Tę, tę czy tę?
Eee, środkową.
No dobrze. Wierny koń czekał na nich przy moście i jeszcze tego samego dnia zaniósł ich na zamek. Król zarządził przygotowania do hucznego wesela. Radość zapanowała w całym państwie. Nazajutrz rano orzeł zastukał do komnaty królewicza i zawołał: Bierz oddział wojska, królewiczu, i jedź do chaty w puszczy, żeby uwolnić starsze przątki.
Eee, przątki? Co to są w ogóle przątki?
O, mój drogi, widzę, że musisz jeszcze dużo, dużo nadrobić. Przątki to takie panie, które przędzą.
Przędzą? A co to jest przędzą?
O, mój drogi, przędza to taka nitka i przędzie się ją albo z lnu, albo z innych roślin, z których później można coś uszyć.
A, to tak jak w tej bajce o śpiącej królewnie.
Tak, dokładnie tak, a jednak coś wiesz.
<laughs> No, coś tam wiem, wróżko, a może kartki podpowiedzą jednak jakąś inną historię, co?
Dobrze, w takim razie sprawdźmy o tę. Na wysokim drzewie, nad łąką mieszkał stary kruk. Widział nieraz, jak mysz i żółw rozmawiali sobie nad rzeką, ale nie słyszał, co mówili. Bardzo był tego ciekaw.
O, bardzo był tego ciekaw, tak jak ja.
Raz nie wytrzymał z ciekawości i sfrunął nad brzeg rzeki. Żółw i mysz przestraszyli się go hmm, i chciały, chcieli uciekać, ale kruk powiedział: Nie uciekajcie, nic złego wam nie zrobię. Chciałbym tylko posłuchać, o czym tak co wieczór rozmawiacie. Nudno mi samemu na drzewie. No i zaprzyjaźnili się. <laughs> Wszyscy troje. Mysz, żółw i kruk.
O, Ciekawa historia, a, ale może znasz jeszcze ciekawsze, co?
Ojej, naprawdę dzisiaj chyba macie jakieś złe humory. Rozkapryszone dzieciątka.
No, rozkapryszone, łatwo ci powiedzieć.
Siedzimy już tyle dni w domu i nie możemy wychodzić. Och, wiem, wiem, koronawirus was nawiedził.
O, no właśnie, i trzeba się przed nim chronić, siedząc w domu.
Dobrze, w takim razie może teraz ty, Aniu, pomożesz mi znaleźć jakąś ciekawą historię.
Dobrze, w takim razie, wróżko, no to może to.
No to czytamy. Co każesz? Schwytajcie mi rusałkę! Zawołał przewoźnik. Wicher dmuchnął, wywrócił czółenko, mróz tchnął, ścisnął lodem. Wędka samołówka zarzuciła się sama i zahaczyła o złoty warkocz. Przewoźnik wyciągnął rusałkę.
O, biedna rusałka. Przecież rusałki nie istnieją.
Może i nie istnieją w waszym świecie, ale w wyobraźni i <laughs> w wyobraźni i w krainie fantazji istnieją, tak?
Może jeszcze spróbuj raz, co?
O nie, moi drodzy, mam już tego dosyć. Nie możecie dzisiaj się na nic zupełnie zdecydować. Tak naprawdę mam do kogo wstąpić na historię, opowiedzieć, przeczytać. Lecę teraz do dzieci, które tak naprawdę na mnie czekają. A wy, a wy poczekajcie sobie jeszcze, aż zdecydujecie się, co wam się podoba, jaka historia, a wtedy spróbujcie mnie zawołać. Ale chcę was ostrzec, że hmm, nie tak szybko teraz przylecę do was. Musicie nauczyć się podejmować decyzje. Do zobaczenia.
Ojej! Kuba! No? Wróżka chyba się na nas obraziła, co? Nie wiem. Mam nadzieję, że nie. No, ale to... No widzisz, to... Mam ochotę na jakąś taką super historię. Ja też, a te wszystkie o sinkach, o, o kapturkach już słyszałam i mi się znudziły. Mm. A może wymyślimy jakąś naszą wspólną historię, co?
Dobry pomysł! To co, zaczynamy opowiadać? Możemy zaczynać. No to yy, dawno, dawno? A może całkiem niedawno? No dobrze, to a może całkiem niedawno? Nie, tak nie może się rozpoczynać historia. Mm, no to jak? Nie wiem, właśnie się zastanawiam. A, a może dzieci nam pomogą? Dzieci! Pomożecie nam wymyślić jakąś historię, początek, a później będziemy dalej ją opowiadać, co? Mm, no, no, trzy, cztery, no, słuchamy, teraz wy zaczynajcie. Nic nie słyszę. Ani ja. No. Wiesz co, a może pobawimy się w berka, co? No dobrze, a jak już się trochę pobawimy, to się trochę zmęczymy i może pomysły na historię przyjdą nam same do głowy. Dobra, dobry pomysł. W takim razie Berek. <laughs> Ej, poczekaj! Gdzie on pobiegł? Gdzie on pobiegł? Tutaj jestem. O! Hmm, schował się. Hej, Kuba, gdzie jesteś? Tutaj jestem. O! No nie, nigdzie go nie widzę. Tutaj. Oj, chodź tutaj. <laughs> O, znowu gdzieś się schował. Kuba, ja się nie bawię. Ojej, ojej, ja już się tak nie obrażaj. Nie, nieładnie jest tak się obrażać, wiesz? I trzeba się nau- nauczyć u- przegrywać, o, e, na przykład e, jak się bawimy w jakieś zawody, albo ktoś biegnie, a, albo ktoś kryje wchowanego, no to też trzeba się na to zgodzić, bo jak zaczynasz się bawić w jakąś zabawę, to znaczy, że się zgadzasz na zasady, które w niej obowiązują. O! No dobrze, już dobrze. To co, zaczynamy naszą historię? Chyba przyszło mi coś do głowy! No to mów. Bim, bim, bim. I co, to koniec? Nie, poczekaj. Jeszcze raz. Bim, bim, bim. Uderzył dzwon na wieży pałacu. O, ciekawe. Wszystko dookoła było bardzo ciche, ponieważ to właśnie wybiła godzina trzecia w środku nocy. O, i wtedy na balkonie pojawiła się piękna postać. Tak, była jak duch. Uuu. Oj, przestań, ja się boję! Uspokój się, przecież to tylko historia, którą wymyślamy. Nie wydarzyła się naprawdę. No dobrze. <clears throat> Biała postać sunęła, sunęła, sunęła wzdłuż balkonu, a gdy dochodziła do krańca jednego, zawracała i szła w przeciwnym kierunku. O, ale ładnie opowiadasz. Ty też. <laughs> Cii. Biała postać chodziła tak przez całą godzinę, a później zniknęła. Bo tak naprawdę to była godzina duchów. O! Przestań się bać, przecież to tylko historia, która się nie wydarzyła naprawdę. Mówmy dalej. I biała postać zniknęła, bo na wschodzie powoli zaczęło pojawiać się słońce. A wiadomo, że słońce nie jest dobre dla duchów. O, o, te, te teraz będę się bać przez ciebie. Może już nie opowiadajmy dalej tej historii, co? Dobrze, o, opowiemy ją następnym razem. A teraz co?
Dzieci! Dzieci, chodźcie, Kuba, Ania!
Ojej, to mama. Co teraz powiemy? No nic, po prostu pójdziemy, yy, pójdziemy do kuchni i zobaczymy, co mama od nas chce. Dobrze. <laughs>
Dzieci, chodźcie! Kolacja!
No, kolacja. O, mam nadzieję, że już niedługo będziemy mogli wychodzić z domu. No. A czy wy myjecie dobrze ręce? Bo trzeba dobrze myć ręce, bo ten wirus jest bardzo niebezpieczny. I odkażacie? I odkażacie? I nie wychodzicie z domu? I nie wychodzicie? Dzieci nie są w domu, tylko w szpitalu. A, no dobrze. Czyli zostajecie w swoich pokojach, tak? Tak?
Dzieci, ileż razy mam was wołać? Chodźcie, bo wystygnie.
Dobrze, to my biegniemy już na kolację. No właśnie, bo nasza mama będzie się na nas denerwować, a wcale tego nie chcemy. Wolimy, żeby się uśmiechała. No właśnie, wolimy, żeby się uśmiechała. W takim razie myślę, że jeszcze się zobaczymy, bo to nie pierwsza nasza opowieść. No właśnie, <laughs> w takim razie do zobaczenia i życzymy wam uśmiechu na twarzach każdego dnia. Mimo tego, że nie możecie wychodzić. Pa, pa, do zobaczenia! Berek! Poczekaj, Anka!
I dzieci pobiegły na kolację. Jadły tego wieczoru pyszne naleśniki. Mama zrobiła pyszne naleśniki z konfiturą truskawkową, ulubioną konfiturą zarówno Ani, jak i Kuby. A później po kolacji umyły zęby, umyły twarze i poszły spać. I to już koniec dzisiejszej historii. Mam nadzieję, że Wam się bardzo podobało. Chcę tylko powiedzieć, że zobaczymy się jeszcze nie raz. Online lub w realu, w rzeczywistości. Moi drodzy, chcę tylko powiedzieć, że jeżeli bardzo Wam się podobało, możecie też wejść na mój kanał na YouTube, Pan Teatrzyk. Lajkujcie, udostępniajcie i subskrybujcie. A tymczasem życzę Wam wszystkiego najlepszego. Do zobaczenia!